Cześć, witajcie kochani, kolejny dzień na wyspie Boracay. Słuchajcie, dzisiaj idziemy na słynną White Beach. Zabieramy was z nami. Dopiero wyszliśmy z naszego hotelu, także pokażemy wam też drogę na do tego pięknego miejsca. Także zapraszamy was na dzień z nami. Zanim udamy się jeszcze na plażę, to pierwszym przystankiem jest e, kawa. Słuchajcie, w naszym hotelu e, kawę, które podają nam do śniadania, bo mamy tam e, w, kupione śniadania, jest rozpuszczalna, co jest dużym niestety zawodem, natomiast na szczęście tutaj jest mnóstwo, mnóstwo bardzo fajnych kawiarni. Także właśnie znaleźliśmy jedną z nich i idziemy na kawkę. Zobaczcie, mój mąż idzie do salonu piękności.
Hello.
Co będziesz robił? Opowiedz.
Siwamy, broda.
Brodę. No, zapuścił mi się mąż trochę. Bardzo lokalne miejsce, powiem bardzo. A jaka cena, Józef, wiesz?
dwieście pięćdziesiąt.
Możesz po polsku, wiesz?
dwieście pięćdziesiąt.
Proszę. Widzicie, przyjechać z Turkiem na wakacje, to ja powinnam tu siedzieć i robić sobie paznokcie albo coś, a ten się goli. Zobaczcie, jak dzieciątko wygląda. <laughs> O, zobaczcie, jaka zmiana.
Younger.
Tak. Pięknie, pięknie. Dobrze, idziemy?
Thank you, thank you. Bye.
Więc słuchajcie, strzyżenie brody kosztowało mojego męża dwieście pięćdziesiąt pesos, więc jest to około dwudziestu złotych. Dużo mało, nie mam pojęcia, ile kosztuje strzyżenie brody. Józefek, dwadzieścia złotych za strzyżenie brody to dużo czy mało? Hmm?
Sorry.
Strzyżenie brody za dwadzieścia złotych to dużo czy mało?
Chyba normalnie, no.
Normalnie?
Takie normalne.
Ale jaki jesteś dziecko teraz!
Teraz białe to.
A teraz idziemy już, koniec przystanków, już zabieramy was na plażę.
Ile to było? piętnaście minut?
Tak, piętnaście minut, no nie dłużej, bardzo szybko.
Szybko było, no.
Bardzo, bardzo szybko.
No to już mamy to.
Mamy to. Teraz White Beach.
Jej.
Can we check this uh, jeziorko?
Wetland.
That's it.
That's not true.
Zakupy.
Zakupy.
Taki wiejski trochę, co? Z kwiatkami.
No.
Fajny czy nie?
Wygląda fajnie, no. Musisz spróbować.
Już jestem cała mokra. Słuchajcie, historia jest taka, dlatego kupiłam sobie właśnie czapkę, że wczoraj, e, wczoraj dla was nagrywałam i byliśmy na basenie, e, byliśmy na... Z jakim basenie? Byliśmy na tej naszej prywatnej plaży i słuchajcie, dzisiaj rano nie mogłam znaleźć mojej czapki. Um, I nie wiem, czy my ją gdzieś zostawiliśmy. Pytaliśmy w hotelu, na recepcji, w różnych miejscach. Nikt tej czapki nie widział, więc nie wiem, czy ona jest gdzieś po prostu w bałaganie w naszym pokoju, bo nie będę ukrywać, mamy bardzo duży bałagan. Czy po prostu ją gdzieś zostawiłam, zgubiłam i przepadła. No ale że dzisiaj przyjechaliśmy na plażę, to yy, będę potrzebowała się schronić. I ten kapelusz kosztował mnie dwadzieścia... Ile?
Um, dwadzieścia dwa.
dwadzieścia... dwadzieścia dwa złote. Także myślę, że dużo nie straciłam. Nie wiem, czy będziecie mnie widzieć, bo chyba siedzę pod y, światło. Natomiast widoki są boskie. Siedzimy sobie pod palmami, znaczy ja sobie siedzę, bo Józio już poszedł pływać. Gdzieś tam jest. A jeszcze czekam, aż wróci. Ale bosko to jest. Słuchajcie, już się tu rozgościliśmy i teraz zabiorę was do wody, bo woda jest przezroczysta, absolutnie. Na razie mnie słońce, bo nie wzięłam okularów, jest tu nic nie widać. Zobaczcie w ogóle. Czy wy to widzicie? Serio, czy wy to widzicie? To jest taki jakiś raj. Powiem wam, że jestem trochę zaskoczona, znaczy zaskoczona, jest tutaj bardzo dużo ludzi, ale tak naprawdę bardzo dużo. Um, no ale jest to najpopularniejsza plaża chyba na całych Filipinach. I zobaczcie, jak to wygląda. Wchodzimy do wody. Przed chwilą widziałam takie małe rybki, bo woda jest tak przezroczysta, że uwierzcie mi, widać rybki. Chciałam wam tylko pokazać. O, są. Zobaczcie. Nie wiem, czy widać. Jest taka mała rybeczka. Trochę uciekają. O, bo... No jak się przyjrzycie, to widać. Naprawdę widać, uwierzcie mi. Ale widok jest e, Niesamowity. Dobra, pochowałeś te rybeczki przede mną. Także wychodzę z tej wody z kamerą. Trochę niebezpiecznie, ale no jest bosko, słuchajcie, naprawdę jest bosko. Myślę, że długo tu nie zagościmy. Chcieliśmy tak naprawdę porobić sobie trochę zdjęć, wiecie, na pamiątkę. Pooglądać tą plażę, bo byliśmy tu tylko wieczorami, nie byliśmy tu jeszcze w ciągu dnia nigdy. Jest pięknie, ale naprawdę jest po prostu mnóstwo, mnóstwo ludzi. Więc nasza plaża, ta przyhotelowa, podoba nam się bardziej. Poza tym jest też bardziej, powiedziałabym, jakby dzika. Um, tej natury tam jest po prostu trochę więcej. Tutaj wiecie, patrzycie na palmę, a za palmami już są restauracje i knajpeczki. I panowie, którzy sprzedają absolutnie wszystko. I jak mówię wszystko, to mam na myśli, że sprzedają wszystko, uwierzcie mi. Od pokrojonego mango do parasoli, e, przez jeszcze jakieś czapki wody, no wszystko. To sobie teraz odpoczywają. <laughs> No to małżonek, jest super, co? Nie, no pięknie jest, zobaczcie tylko. Mega. Kochani, ponownie na White Beach. Tym razem przyjechaliśmy, słuchajcie, na zachód słońca. Um, wygooglaliśmy bardzo fajną miejscówkę. Wydaje mi się, że powinno być tutaj ładniusio i już jest ładniusio, wow.
Bardzo ładne.
Zobaczcie. Mm. To jest inna część White Beach, jakby bliżej naszego hotelu.
To jest Station jeden.
Tak, na Station jeden, ale wygląda to dalej bosko. Patrz, możemy sobie usiąść pod palmą. Albo iść jeszcze tam kawałek. Tam jest dużo ludzi. Chcesz tam?
Tak, tak, możemy pro, e, walking.
Iść tam?
Tak.
Dobrze.
No, pró- próbuj. Nie, wracać.
A później wrócimy, dobrze. Patrz, ludzie tam pływają.
No.
Zobacz, tam jest w ogóle jakaś figurka Maryjki w środku. No ciekawe, ciekawe. Mam jeszcze jedną smutną rzecz. Od kilku dni borykam się z przeziębieniem i nie wiem, czy to wiecie, pewnie klimatyzacja, ale mam tak zatkane zatoki. Ja w ogóle mam bardzo duży problem z zatokami od wielu, wielu miesięcy. Jak nie lat. Um, <clears throat> no ale tu mnie też dopadło, więc pewnie mówię trochę dziwnie.
Do tego pojawiła mi się jeszcze jakaś opryszczka obrzydliwa na ustach, więc e, mój organizm chyba już pragnie wrócić do domu, co?
No.
A dzisiaj jest nasz przedostatni dzień, także już prawie przedostatni.
Nie ostatni dzień. A, przedostatni.
Przedostatni, no. Także już prawie jesteśmy. Boże, jak tu jest pięknie!
No, bardzo pięknie. Patrz, transparent kajaks.
Naprawdę. Tak. Nie mam swimming costume już nawet.
Ale to woda dzisiaj jest brzydka.
Dzisiaj jest brudna, tak. My byliśmy rano na plaży w naszym hotelu i tam było posprzątane, tak, a tutaj widać, że...
Było białe.
Zobaczcie, tak to wygląda, no naprawdę ekstra. Powiem wam, że przeszliśmy kawałek. Ile szliśmy? Tak z piętnaście minut spacerem. E, I powiem wam, że tutaj woda jest bardzo, bardzo brzydka. Znaczy nie jest brzydka, jest dalej przezroczysta, ale zaraz wam pokażę. Jest dużo tych zielonych, jak to się nazywa? Glony, glonów chyba. E, I powiem wam, że w ogóle śmierdzi takim... Wiecie, jak się zamawia na przykład sushi i śmierdzi takim nori, to właśnie tak tutaj śmierdzi, patrzcie. No, powiem wam, mało przyjemny widok. Oczywiście wszędzie są palmy i wszędzie jest pięknie, ale no dziwne miejsce. I tam jeszcze, zobaczcie, jest taka pierwsza górka i tam jest krzyż na górze. Także chyba się stąd ewakuujemy.
No, powoli możemy wracać, ale patrz, no, ma ładny widok, no patrz.
Tak. Będziemy sobie wracać, tak, ale zobaczcie, jaki mamy teraz widok.
Nawet mountain, no.
Tak, jak jeszcze ominiemy tych ludzi, to wam to będzie wyglądało jak pocztówka. Naprawdę ślicznie tu jest.
Co robisz?
No, zachod słońca oglądamy. Patrz, jak jest pięknie.
Fajnie, nie?
No.
Słuchajcie, jest już po zachodzie słońca i przyszliśmy na, na kolację. E, to miejsce znaleźliśmy już jakiś czas temu, byliśmy tu kiedyś na drinkach i mega nam się spodobał klimat. Zobaczcie, jak jest tutaj w ogóle naprawdę, no prześlicznie tu jest. Tak, super, mają pyszne jedzenie, zobaczcie, mają fotele w um, kształcie liści, bardzo nam się to podoba. I co więcej, jest muzyka też na żywo. Ostatnim razem, jak tu byliśmy, był D J, teraz widzę, że dwie dziewczyny grają. No nie, dziewczyna śpiewa, chłopak gra. E, no, także, a jeżeli chodzi o menu, to powiem wam, że raj dla nas, bo oczywiście mają też azjatyckie jedzenie, żeby nie było. Natomiast my wybieramy dzisiaj, mm, ja biorę wegańskiego burgera. E, mąż znalazł pidę. Gdzie jest ta pida?
Tam.
Tak. E, tak zwana pizza. Jest to dość drogo, natomiast e, jesteśmy, słuchajcie, tak głodni, że naprawdę mamy to gdzieś. Poza tym jest to nasza przedostatnia noc, więc kiedy jak nie teraz. I w ogóle zobaczcie, mają też wiszące ośmiorniczki, nie wiem, czy będzie widać. Widzicie o tutaj lampki w kształcie ośmiorniczek. No urocze to. Czy tam meduzy, nie wiem, co to jest. Podekscytowany, co? <laughs> Tak, i żebyśmy mieli jasność, siedzimy sobie na plaży, tak?
Czekamy.
Tutaj już za tymi drzewami jest woda, także jesteśmy na plaży. Świetne miejsce, naprawdę. Jeszcze, słuchajcie, zapomniałam wam powiedzieć o jednej ważnej rzeczy, ponieważ jutro jest nasz ostatni dzień i zapisaliśmy się na tak zwany island hopping, czyli e, zostajemy odebrani z hotelu przez pana tuktuka, jedziemy nad e, wodę, wsiadamy na łódkę i przez pięć godzin jeździmy łódką po różnych miejscach. Wydaje mi się, że mamy cztery takie punkty e, do odwiedzenia. Um, nie wiemy dokładnie, jak to będzie wyglądało, natomiast jesteśmy bardzo podekscytowani, bo generalnie na Filipinach wiele wysp słynie z właśnie island hoppingu. Boracay nie jest jedną z nich, nie, bo nie oszukujmy się, oni trochę podtrzymując pewnie hype tego, że jest to popularne, e, po prostu, po prostu coś takiego odtworzyli. Natomiast jesteśmy podekscytowani, bo wiecie, codziennie spędzamy dnie na plaży albo nad basenem, więc myślę, że to będzie taka fajna, mm, fajna rozrywka. Dobra, nie będziecie mnie słychać, bo widzę, że muzyka się zaczyna. Tak, także island hopping jutro, bardzo się cieszymy.
O! Mój burger!
Dużo.
O wow.
Wow, very good. Ale masz tylko dwa frytki.
Jealous jesteś.